Przedstawiamy tutaj Państwu nasze rozwiązania telemedyczne, którego jesteśmy producentem. Głównym punktem jest punkt diagnostyczny, w którym można sobie wykonać badania samodzielnie. Badania E K G, temperatury, ciśnienie, pulsoksymetr, saturację, tak, wagę. Badania są przesyłane online do naszego Centrum Medycznego w Krakowie, gdzie są opisywane przez lekarzy i po badaniach dostaje, dostają Państwo raport o stanie zdrowia na maila. Przedstawiamy tutaj też nasze urządzenia telemedyczne, holtery, które produkujemy w Krakowie oraz urządzenia do długoterminowego badania E K G, które można nawet przez trzydzieści dni prowadzić.
Przygotowaliśmy makietę na, i możemy zapoznać się, w jaki sposób ciepło jest dystrybuowane bezpośrednio od źródła do odbiorcy. Pokazujemy, w jaki sposób działają urządzenia, które odpowiadają za komfort, za dostawę tego ciepła. Jak również y, można się zapoznać, w jaki sposób odbiorca ma wpływ na no, ograniczenie i rachunków, i ciepła za właściwe jego gospodarowanie.
W naszej pracowni będziemy przeprowadzali różne eksperymenty fizyczne, biologiczne, chemiczne. Dzisiaj na przykład zajmujemy się procesem fotosyntezy, wpływem różnych czynników na tempo fotosyntezy. Kilka doświadczeń fizycznych, budujemy instrumenty z pudełek zapałek i, i gumek recepturek, sprawdzamy napięcie powierzchniowe i silnik detergentowy naszych stateczków z, z styropianopodobnych materiałów. Rysujemy na kartce układy niemalże scalone i zaświecamy żarówki za pomocą grafitu z ołówka.